Witaj w świecie słów, wyobraźni oraz barwnych historii. Słuchasz Szuflady Natchnionej, czyli podcastu w stylu powieść w odcinkach. Z tej strony Zuza, czyli kobieta skrycie natchniona. Przed tobą otwiera się moja szuflada. Jest to miejsce wypełnione po brzegi niekończącą się ilością opowieści. Oto jedna z nich. Marionetka, odcinek dwudziesty ósmy. Jestem własnością V. Zanim udaje mi się odpowiedzieć na stwierdzenie, że jakoby ja i Inge jesteśmy spokrewnione, do części pomieszczenia, w której znajduje się więzień V, wpada trzech strażników. Rzucają się na kobietę i przygniatają ją do betonowej podłogi. Jeden z osiłków sięga za plecy po strzykawkę z niezidentyfikowaną substancją, podczas gdy pozostali dwaj skupiają się na zakneblowaniu kobiety i trzymaniu jej kończyn. Cała akcja trwa najwyżej kilkadziesiąt sekund. Inge zostaje odurzona i wyprowadzona z pokoju już nieprzytomna. Cokolwiek jej podali, musi być cholernie mocne. Widocznie posunęła się za daleko, więc spotkanie zostało zakończone przedwcześnie. Myliła się. Nie dostaliśmy tyle czasu, ile było potrzeba. V zawsze ma nad tobą przewagę, nawet jeżeli wydaje ci się, że chwilowo dyktujesz warunki. Ja stoję w miejscu i obserwuję. Nie odzywam się ani słowem, nie wiedząc, co ze sobą zrobić. Boję się wychylić z ciemnego kąta i zwrócić na siebie uwagę. Nagle zaczynam się przejmować losem kobiety, która do tej pory nic nie znaczyła w moim życiu. Patrzę na grymas bólu na jej twarzy, kiedy ląduje na twardej podłodze. Chcę krzyczeć, nie pozwolić strażnikom nam przerywać, ale moje usta nie otwierają się. Obie jesteśmy na łasce organizacji, która mnie ukształtowała, a nas rozdzieliła na długie lata. Nas. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek kogoś los nie będzie mi obojętny poza sobą. Kłóci się to z otrzymanym przeze mnie szkoleniem. Tego rodzaju słabość uznawałam dotąd jako zbyt duże ryzyko. Dotychczas byłam przekonana, że jak niemal wszyscy agenci sekcji specjalnej, jestem sierotą. Czy można wyprzeć z pamięci członków swojej rodziny i zwyczajnie zapomnieć, że istnieją? Ewidentnie miałam się o tym nigdy nie dowiedzieć. Dlaczego więc teraz, kiedy już zostałam powiadomiona o tym, że Inge Larsen jest moją krewną, żadna bariera w moim mózgu nie pękła? Dlaczego nadal nie mogę sobie przypomnieć?
Tabletka wywołująca amnezję, którą dwa razy wyciągnęłam już z małego szklanego słoika, jest skuteczna do tego stopnia, że przebywając z osobą ze swojej przeszłości, nie wiedziałam, kim jest, dopóki nie powiedziała mi tego wprost. Zastanawiam się, co się właśnie dzieje w pomieszczeniu, w którym spotkanie ogląda na żywo właściciel V. Co się teraz ze mną stanie? Czy przeżyję kolejną dawkę leku wymazującego przeszłość? Czy nadal jestem warta tego, by się mnie nie pozbywać? Ale przede wszystkim, co zrobią z Inge? Za moimi plecami otwierają się drzwi klaustrofobicznej windy, która wcześniej przetransportowała mnie w podziemia ośrodka regionalnego. Nie trzeba mi dwa razy tłumaczyć, co mam zrobić. Obracam się na pięcie, ostatni raz mierząc wzrokiem pomieszczenie. Mam wrażenie, że tych ścian oraz dzielącej mnie i kobiety zapory nigdy nie zapomnę. Będąc zamknięta w windzie i przemierzając podziemne tunele, próbuję się wziąć w garść. Muszę zdobyć więcej informacji, to jest jasne, ale najpierw trzeba zadbać o to, żebym wyszła z całej sytuacji żywa. Dopiero uporałam się z jedną sytuacją zagrażającą mojemu życiu, a już pojawiła się następna. Czas na włączenie trybu ograniczania strat. Kiedy drzwi windy otwierają się ponownie, jestem gotowa w zasadzie na wszystko poza silnym strumieniem światła, który atakuje moje oczy. Przysłaniam ręką twarz, by móc dojrzeć, czy ktokolwiek na mnie czeka. I pierwsze, co udaje mi się dojrzeć, to skórzane, męskie buty. Spodziewałam się ciężkich, grubych butów ochroniarzy V. Zdaję sobie jednak od razu sprawę, kto jest właścicielem luksusowego obuwia. Za mną, mówi właściciel V. Żadnych strażników. Nie trzyma nawet w ręku broni. Wie doskonale, że skinienie głową lub jedno słowo wystarczy, żebym zrobiła cokolwiek każe. Jak bardzo nie chciałabym tego przyznać. Dla właściciela organizacji V jestem własnością. Jedną z wielu pionków koniecznych do prowadzenia w grze. Idę jak na skazanie, chociaż postać mężczyzny bardziej mnie intryguje niż przeraża. Idziemy przez kilka minut, przemierzając kręte korytarze. Ja, odczuwająca pot spływający mi po plecach, zdezorientowana. I on, w idealnie skrojonym garniturze, skupiony, nie wyrażający żadnych, nawet najmniejszych emocji.
Zatrzymujemy się przed jednym z wielu pomieszczeń ukrytych wewnątrz wiktoriańskiej twierdzy. Ze ściany, zamiast tradycyjnego skanera dedykowanego tatuażom identyfikacyjnym, wysuwa się urządzenie sprawdzające odciski dłoni, skaner tęczówki oraz odsłania się dziurka na nowoczesny cyfrowy klucz. Mężczyzna przechodzi wszystkie zabezpieczenia i wchodzi do pomieszczenia, które musi być jego prywatnym gabinetem. Przechodzę próg pokoju, a drzwi zamykają się tuż za moimi plecami. Usiądź. Facet wydaje kolejne polecenia. Siadam w ogromnym skórzanym fotelu i patrzę, jak właściciel V podchodzi do kryształowego flakonu z alkoholem i nalewa sobie porcję jasno-brązowego trunku. Następnie sam siada naprzeciwko mnie i przez moment spogląda bezpośrednio w moje oczy. Ma piękne, niebieskie oczy, lekki dwudniowy zarost i mimo tego, że bardzo nie chce po sobie tego poznać, jest zmęczony długą podróżą, jaką odbył, by przyglądać się mojemu spotkaniu z Inge. Przyjrzałam się twoim aktom. Do czasu misji w Peru były niemal nieskazitelne, mówi spokojnie. Pewnie ma na myśli mały incydent, który przytrafił mi się w trakcie misji w Monako. Powiedzmy, że pozostawiłam po sobie więcej zniszczeń niż powinnam, ale to jest opowieść na inny czas. Odpowiadam skinieniem głowy. Czy Inge Larsen w jakikolwiek sposób próbowała się z tobą skontaktować, zanim zostałaś przydzielona do tej misji? Radzę się porządnie zastanowić, zanim udzielisz odpowiedzi. Kontynuuję. Biorę głęboki oddech i przywołuję historię z listem z marionetką, który został mi podrzucony w czasie rozszerzonej ewaluacji. Mówię, że nie wiedziałam o tym, że Elektra była w jakimkolwiek stopniu zaangażowana w intrygę, dopóki nie potwierdziła tego Inge. Dodaję też, że list nie był podpisany, nic dla mnie nie znaczył, ale żeby móc wziąć udział w misji specjalnej, zamiast zgłosić tego rodzaju pogróżki, list spaliłam. Z czasem udało mi się nawet o nim zapomnieć, dopóki nie ujrzałam symbolu marionetki po raz drugi, już w Peru, a potem na medalionie w szafce nocnej Elektry. Gdy tylko wyrzuciłam z siebie całą prawdę, jak na spowiedzi, milknę i czekam na reakcję właściciela V. Mężczyzna przysłuchuje się mojej opowieści z dozą spokoju. Gdy wspominam o tym, że nie zgłosiłam żadnego zajścia z powracającym wizerunkiem marionetki, jego usta wykrzywiają się jakby w grymasie rozczarowania. Ale poza tym nie wydaje się ani specjalnie zaskoczony, ani wściekły. Dobrze, agentko A. Zakończmy tę sprawę raz na zawsze.
Alex i jej historia powrócą w następnym odcinku. W wolnym czasie możesz zajrzeć do środka szuflady na Facebooku lub Instagramie, gdzie będą pojawiały się transkrypty odcinków podcastu oraz dodatkowe informacje. Daj znać, co sądzisz o poczynaniach agentki A, komentując jej losy online. Bez odbioru.